Nie.
No dobra, ale to czekaj, to wtedy byłeś bardzo młody, to zastanawiam mnie, skąd w ogóle taka dojrzałość, żeby stwierdzić, że warto jest na przykład z kimś się skonsultować.
I
Ci naprawdę nie
nie, wiesz, nie miałem z kim porozmawiać. Męczyły mnie pewne pytania i pewne gdzieś tam rzeczy sportowe, w jaki sposób mogę na to zareagować, w jaki sposób mogę sobie z tym poradzić. Mój tata ani moja mama nie są psychologami sportowymi, ani żadnymi terapeutami, więc no, odezwałem się do gościa, który za to odpowiada, który jest tym ekspertem w tej dziedzinie.
A presja kiedykolwiek cię sparaliżowała?
Mhm. Nie.
A miałeś coś takiego, że jakiś mecz powodował na przykład, że nie mogłeś zasnąć?
Przed ważnymi meczami nigdy się nie śpi dobrze.
No ale dobra, ale nie śpi się dobrze, to znaczy, że budzisz się, czy w ogóle nie możesz zasnąć?
Masz problemy z zaśnięciem. Ja przynajmniej tak mam. Nie mam tak, że mam jakąś presję, czy się stresuję i tak dalej, ale organizm czuje, że coś się zbliża.